Siemaneczko widzowie, cześć, cześć moje wilczki. To już drugi, znaczy trzeci film z Robloxa na tym kanale Wilczek. Dzisiaj dokończamy budować dom, jak widzicie nabiłem sobie prawie 300 tysięcy monejów. Tak, pieniędzy 300 tysięcy prawie sobie nabiłem i dzisiaj postaramy się zrobić dół, dokończyć ten dół, potem górę zrobić, żeby to jakoś wyszło. Także zaczynamy od kanapy. Oczywiście zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem na tym kanale Wilczek. Zachęcam, bo będą się bardzo fajne rzeczy tutaj działy. Robimy kominek, jaki ładny, lampy, dywan. I to już straciłem bardzo dużo, także no naprawdę jeszcze trochę nam brakuje światła. Dobra, kanapa. I kolejna kanapa, widzę, dywan, od razu kupiłem, dobra, jeszcze 281 subskrypcji, znaczy jakiej subskrypcji? Monejów, ten, pieniędzy, teraz kanapę kupujemy, dobra, stół, dywan, dobra widzowie, jak to ładnie wygląda, widzowie, pamiętacie kręgielnię własną w tym domu? No przecież to jest niemożliwe, dobra, lampy. Okej, mamy lampy. Tutaj jeszcze drzwi do... O, Halo?
Hej, Wilczek.
Poczekaj, co? Kim wy jesteście? Halo? Kim wy jesteście? Halo?
Ja jestem Lisek.
Ktoś się...
Ja jestem piesek.
Ktoś... Widzowie! Kim wy jesteście?
Ja jestem Lisek i nagrywam na YouTube'a.
Powiedzcie.
I jeszcze nie wiem, kiedy wleci mój pierwszy filmik. I ja... A ty teraz nagrywasz?
Ja nagrywam na YouTube.
Teraz?
No?
Dobra, no to widzowie, jak wpadniecie na kanał Lisek, to taki króliczek ze słuchawkami, to zasubskrybujcie go, dobra?
Zasubskrybujcie kanał Wilczek. Kim wy jesteście w ogóle?
A ja będę też nagrywać.
Też?
Tak.
Trójka youtuberów się poznała.
No.
O kurde. Co się stało, widzowie, wy to widzicie? Ale jak wy się tu w ogóle dostaliście?
Nie wiem.
Po prostu sobie tak chodziliście po mapie?
Tak, tak.
A ile macie pieniędzy ogólnie?
Ja ogólnie mam 2,384.
2000, a...
30, 2384.
A piesek ile ma?
Ja mam No.
No, halo. Może sprawdzę na tabie. Ranking. Jakiś piesek. 31 tysięcy. Ja mam 272.
No bo ja grałam dzisiaj trochę i straciłam trochę pieniędzy,
Okno.
A mówisz, jak tu weszliśmy, to ty nie widziałeś, że te drzwi masz?
bo ja grałam, nie? I ten pieniędzy trochę straciłam i sobie tak spacerowałam po mapie. Mi się nie chciało już budować. Spotkałam pieska i razem poszliśmy do wilczka.
To akurat mnie spotkaliście?
Tak.
A będziecie jeszcze kogoś szukać?
Nie.
Nie?
Nie. Bo tak sprawdziliśmy po prostu na mapie, czy wilczek gra.
O kurde. Czy Wilczek gra? Wy mnie znacie, wy mnie subskrybujecie?
Tak.
Wy jesteście moimi widzami?
Tak.
Tak.
O, moi widzowie! Widzowie, mamy moich widzów! Piesek, lisek. Dobrze. To budujemy razem dom?
Dobra, a ja nie mam tej, bo ty masz taką skrzynkę, to nie? To ty możesz sobie zarabiać pieniądze, a ja nie mogę od ciebie zarabiać pieniędzy. I ja nie widzę tych czerwonych kropek.
Wiem. Wiem, ale będziecie patrzeć, jak będziemy sobie razem budować. O jacie, może wpadnijcie na kanał Liska i pieska, może tam się pojawi, znaczy piesek będzie miał, ale Liska, może tam się pojawi filmik właśnie z tej gry, jak razem będziemy sobie nagrywać.
Lisek już jest utworzony. Tego nie ma filmiku.
No.
Piesek jeszcze będzie.
Tego nie wiem. Nie wiem, kiedy nagram pierwszy filmik.
To widzowie, wpadajcie na kanał Lisek, może tam się będzie dużo rzeczy działo.
Kręgle. Jaka ładna. Jaka ładna ściana.
No, to jest bardzo ładna ściana, w ogóle kręgielnia w własnym domu, to jest aż niemożliwe.
Wow. Tak.
No ale dobra, budujemy dalej.
O, góra.
Worek fasoli? To jest worek fasoli?
Gdzie? Gdzie?
Ej, gdzie jesteś?
To. Taka kanapa jakby.
Gdzie jesteś?
Na dworze tutaj.
O!
A.
Zobaczcie, worek fasoli.
A rzeczywiście, worek fasoli.
Dziwne. To się w ogóle tak nazywa? O, kolejne worki z fasolą.
Nie wiem.
Dobra.
O.
Siadajcie, jest ich trzy.
Kominek! Dobrze, siadamy, widzowie. Ale fajnie, że was spotkałem. A może będziemy nagrywać inne gry?
Okej. Tego nie mam cię w znajomych.
Może jakieś... Wiem, musimy jakoś to zrobić.
Mhm.
Poza odcinkiem podacie mi swoje jakieś tam rzeczy, żebyśmy mogli razem grać, okej?
Ten ogień.
Dobra.
Ej,
Swój numer telefonu i tak dalej.
O ja cię, widzów spotkałam moich. Piesek, lisek. Wy też się w ogóle nazywacie jak zwierzątka.
No bo ona ogólnie chciała się nazwać na YouTube Piesek, a ja nazywam się Lisek i tak wyszło, no.
A ja wilczek, co jest? Sufit? Tutaj ma być sufit?
Co?
A może na górze będzie
O,
Co?
balkon?
sufit. Ej, no!
A jest tu basen?
Basen? Nie wiem. Będzie trzeba się przekonać, czy tutaj jest światła.
Nie, nie wybudowałeś tego do końca. Jezu, jak to na górze dziwnie wygląda.
To jest jakaś willa normalnie. Mega rezydencja.
Czekajcie, czekajcie. Patrzcie się w górę cały czas wam coś.
W górę?
W górze.
Albo tak, patrzcie gdzieś się na boku, patrzcie się gdzieś na boki, dobra?
Jakie na bok?
Uuu.
Tu może.
Poczekaj, co się stało?
Spadła.
Spadłam z dachu.
A, spadłaś z dachu, ja tego nie widziałem. O ja cię, nie.
Mogę jeszcze raz to zrobić. To teraz o tutaj skoczę, więc patrzcie się cały czas o tutaj. Dobra?
No.
To możecie coś tam mówić, to widzów sobie ja idę.
Co wie, spotkaliśmy prawdziwych moich widzów. Oni mnie subskrybują, co się stało? Widzowie, w ogóle dziękuję wam, jesteście kochani za 7 subskrypcji.
Za 3, 4 i... <laughs>
Spadła.
I lisek spadł. Ściana. Dobra, mamy ścianę.
Ej, ładny ten tarasik, nie?
Bardzo, bo to w końcu willa jakaś.
No.
O, zobaczcie, same okna, same drzwi się otwierają.
No to są takie okno drzwi. Ja ogólnie kiedyś mam taki Minecraft na tablecie, bo kiedy ja miałam kiedyś tablet, to sobie zainstalowałam Minecrafta i ja miałam tam mody za darmo.
Okno, drzwi.
Takie, no one od razu mi się pojawiły. Ja ich nie kupowałam i ja myślałam, że to są takie okna, bo to, a potem jak ja chciałam to zniszczyć, to kliknęłam inny przycisk i mi się to otworzyło i wtedy dowiedziałam się, że to są drzwi, ale mi się już nie chciało zmieniać, bo wygląda to jak okno, więc zostawiłam to i do tej pory to tam jest.
Mody? Hehe. A twój tablet działa jeszcze, czy nie?
Działa.
Bo mój telefon stary to już... Co to jest? To jest może coś na coś podłoga.
Które? Co to jest?
Może na basen niebiesko.
No.
Nie wiem. Ale basen taki duży? Nie.
Ja kiedyś budowałam ten dom i chyba to był basen w tym miejscu.
Nie wiem, ale dobra, podłoga, widzimy, mamy... A mój stary telefon już za dużo już nie działa.
Tak! Tu jest basen, no! <gasps>
O, schody na górę!
Ło, barierka.
Schody na górę. Ale skoro ty go już budowałeś, to nie podpowiadaj nam za bardzo, bo chcemy, żeby to było nowe.
Dobra, Wilczek!
Ja też.
Tak?
Chodź tu na górę na chwilę.
Mhm.
Tu.
O, w tym czarnym miejscu, co nie?
Poczekaj, a, to No.
Kiedy ja budowałam dom, to ja wybudowałam sobie te schody, nie? I ja tutaj wtedy weszłam, co nie?
No.
Nie miałam tej góry.
No.
Spadłam na dół i nie mogłam się z tego wydostać. I to też tutaj było. W tym miejscu też ja to zrobiłam właśnie.
Mhm.
I z tego się nie da wydostać.
Jak nie?
No, nie da się.
Widzowie, utknęliśmy!
Nie da się.
Pomocy, widzowie!
Jak my teraz wyjdziemy?
Nie wiem.
Boże, jesteś...
Poczekaj, widzowie.
Zróbmy wieżyczkę!
Jak uwie... A, dobra! Dawajcie, ja na was wskakuję.
Okej.
Dobra. A my jak się wydostaniemy potem?
Ja na was... Nie wiem. Ty, nie da się. Dobra, widzowie, my się widzimy, jak zrespimy się znowu. Dobra, widzowie, trochę to potrwało, no ale na szczęście, no jest takie 10 minut i już jesteśmy z wami oczywiście.
Z 10 minut.
Dla was to było kilka sekund, na przykład jedna może, ale dobra, my na razie tutaj chodźmy.
Ja wiem, ile sekund.
Ile?
0. Bo ty powiedziałeś, że widzimy się jak coś tam, jak się znajdziemy już, nie?
No.
No, a potem oni bo ty zatrzymałeś kamerę, nie? Chyba zatrzymałeś kamerę.
No, zatrzymałam kamerę.
No, no i wtedy dla widzów to jest 0 sekund, no bo ty powiedziałeś wtedy, że widzimy się jak już ten, no jak już tam, jak już do siebie dojdziemy, a tutaj nagle, no ty mówisz coś tam, coś tam, że już doszliśmy.
No dobra.
Czyli to tylko sekunda, albo 0.
Dobra. Licznik. Co to jest? To jest licznik?
Licznik. Co?
To nazywał się licznik. Szafy. No to przecież to są szafki.
Da się tu? No właśnie.
Co to jest licznik?
Szafki widocznie.
Szafki.
No.
Malowanie!
Gdzie malowanie?
Ale obraz. No to jest malowanie.
Wow. No wow.
O, kolejny licznik. I kolejne szafki. Dobra, szafy. Tutaj od razu mamy o ścianę. Ścianę. Co to będzie może?
Ściana.
Nie podpowiadaj, bo ty już to budowałaś. Nie podpowiadaj, co to będzie.
Stara kuchnia.
O, poczekaj, nie.
Żart.
To wygląda mi na garaż. Ty, no właśnie, bo to są też miejsca parkingowe. To jest garaż.
To jest garaż?
No.
Tak, garaż. Pisała nawet dach garażu.
O.
To jest światła.
Tak, garaż.
To jest garaż.
To jest chyba garaż.
Garaż.
Krzak, dobra.
Ale to nie jest trochę wypracowane, bo fajnie było, gdyby to był taki przycisk, to by ten garaż zamykało tak jak w Brookhaven. To by było plus.
No, ale może będzie. O, brama garażowa. Ty, dlaczego to jest takie malutkie? Nie da się tego zamknąć? Ty, ale to prześwituje jakoś. To wygląda jak...
O, wpięłam!
Co ty zrobiłaś?
Odbiłam się.
Jak ty to zrobiłaś?
Nie wiem, po prostu patrzcie. Chodzę, chodzę, chodzę. Cały czas chodziłam i...
<laughs> Dobra.
Jezu, jak ciemno.
Brama garażowa. Czemu te bramy są takie dziwne?
Matko,
Nie wiem.
czemu to się otwiera i zamyka?
To prześwituje, jakie mamy auta.
Światła.
No, jasne.
O, to już chyba tyle z tego garażu.
Ej, jakie ładne światła.
O kurde, ja tego nie To wygląda jak kilof z Minecrafta.
O.
Czekaj. A no, trochę.
Hehe.
Albo ręka Endermana.
Ręka Endermana?
Taka fioletowata, taka duża.
Możliwe. Możliwe, możliwe. Dobra, drzwi. Budujemy do tego drzwi. Dobra, światła, ściana. Ile ja na to pieniędzy wydaję?
Piesek! No weź pies. Boże, piesek mnie zaklinował.
Piesek. Naprawdę?
Tak.
Piesek. Wy się chyba kłócicie zawsze.
Nie.
Ile wy lat w ogóle jesteście razem, albo dni, albo miesięcy? Umywalka to jest kibel.
Dużo.
A.
Ile?
Chciałam.
Wy jesteście przyjaciółkami?
Nie wiem.
Czy takimi bardziej kuzynkami? Chyba przyjaciółkami.
Tak, przyjaciółkami.
A ile się temu poznaliście?
2 tygodnie temu.
2 tygodnie?
Mhm.
O kurde, to tyle mnie szukaliście, czy po prostu odpoczywaliście od szukania i...
Odpoczywaliśmy, bo szukaliśmy cię 2 dni.
2 dni?
Tak, no bo raz nie grałeś w to i... No.
<laughs> Wiem, jak to jest.
Gdzie ty łazisz?
Dobra.
Gdzie ty łazisz? No proszę.
No, szukam jakiejś rzeczy.
Nie wiem.
Nie wiem, czy to już trzeba na górę iść.
No i znowu, tak samo mnie zaklinowałeś jak piesek.
Hehe. Będę ci teraz klinował.
A ja się zgubiłam.
O, tu idziemy. Dobra, chodźcie.
Gdzie?
Dobra.
Tu?
Żywopłoty za 660. To jeszcze mało kosztuje jakoś.
Żywopłot.
Ej, ja nie miałam takich żywopłotów.
Światła, ścieżka.
Ja nie miałam.
Tak?
Ja nie miałam nawet takiej ścieżki.
Gdzie
Ty, to może jest to nowe.
No.
Chyba bardzo nowe.
Tu są żywopłoty.
A budowałeś taki blok?
Gdzie? Jaki blok? Nie, ja w to pierwszy raz gram.
Taki.
Ogrodzenie.
Uuu, co to będzie?
Kolejne ogrodzenie. Co to jest?
A basement?
Sąd.
A basement?
Ty!
A to jest basement?
Co to? A co to jest basement?
Taka gra.
Aha.
Ej, czy tutaj się coś ćwiczy?
Juhu! To jest coś... Sieć. To jest chyba siatkówka.
Ty, to... Siatka.
Albo coś takiego.
Jestem piłką.
Ej, bo ta siatka wcale nie lewituje.
Ławki. No nie. Rakiety. Nie, to jest do tego!
Co?
Ja nie mogę, zapomniałam, jak to się nazywa.
Też.
Paletki?
No paletki tu są.
Tak. To do paletek, a więc dlatego to takie niskie.
No.
Ej, można ją wziąć.
Światła. Można wziąć paletkę?
Można wziąć?
Nie gadaj.
Nawet piłką można strzelać, jak się...
Nie, zaproś przyjaciela. Ja nie mogę.
Dlaczego ja nie mogę?
O, ja mam.
Jak ty to wzięłaś? Dobra, ja nie chcę tego brać. Wynik 0-0.
Ej, jak ona to strzela?
Klikam w ekran.
Kurde.
Ekran.
Wynik jest 0-0. Ty, jakie fajne. A czemu ja... O! O, o, o! Widzowie, prawie to mam. Dobra, tam. Ja idę budować dalej.
Też.
Ty, tu też coś jest. Schody?
Co to będzie?
Schody. Normalnie, światła.
Czy to są schody? To są chyba... Tak! Te schody!
Winda. Winda!
Te schody prowadzą gdzieś.
Gdzie masz ty windę?
A tu jest winda.
Gdzie? Czekaj, bo ja spadłam na dół.
Chodź tutaj. O, piesek jest ze mną. Chodź, piesek.
Pokażcie tą windę, bo ja na dół spadłam.
Ław. Piesek zrobił ław.
Wiem, słyszałam.
Winda.
Gdzie winda? Idę
Ty
Właśnie.
do was.
normalnie.
To będzie jakieś pomieszczenie.
Ej, jedziemy windą?
Obok takiej siłowni, tej... Tam obok tej... A gdzie jest winda? Gdzie wy ją macie?
Tu, przy tym czymś.
No. O, tu jest winda.
Siema, lisek. Piesek, zrób hał dla widzów.
Hał.
O, pojechałam!
Dzięki, piesek. O, ja spadłem.
Hał.
Powiedz dwa razy hał dla widzów.
Hał, hał.
Widzowie, widzicie.
Au!
O.
Au, to chyba wilczek.
Wiem. Au!
Dobra.
A!
Czekaj, co tu trzeba zrobić? Tu już nic nie ma.
Piasek spadł.
Piesek spadł.
I utknęłam.
Właśnie, wy jesteście ona czy on?
Ona.
<laughs> Przecież każdy to wie.
Ja jestem ona.
Utknęłam.
Każdy to wie.
Utknęłam.
Bo dzięki głosowi... Czekaj, bo to jest chyba basen.
A ty jesteś ona?
On.
<laughs> Aha, czyli ty jesteś chłopak.
Przecież to tędy można też wejść.
Boże!
Którędy? No. Bo czekajcie, a coś tutaj jeszcze można zrobić?
Gdzie?
Tutaj. Na dole.
Jest! Zdobądź złoto. A nie, bo to za Robuxy.
Ale nie, to jest za Robuxy. Widzowie, subskrybujcie mnie i może zrobię jakiś specjal na 10 subów.
A macie Robuxy? Ja mam.
Ta, ty masz na pewno. Dobra, nie kłamiemy widzów. O nie!
Dobra.
Widzowie! Pieskowi się wyłączył tablet.
A skąd ty wiesz, że ona ma tablet?
Niestety. No bo mi powiedziała.
Mhm.
Wtedy, kiedy my znaleźliśmy się, przecież to słyszałaś.
No tak.
A ona mi powiedziała nawet wcześniej. Ale może się chyba odzywać, albo nie. Nie może się. No ale dobra, niestety. Dobra, stół, budujemy stół.
O, jaki fajny szklany.
Kanapa. Dobra.
Szklany stół.
11% mam tylko.
Tak?
Tak.
A ja, widzowie, mam 56 jeszcze. Dobra, krzesło, dywan, keling.
Jakie ładne. Wow.
Co to jest keling?
A, to są takie lampy.
Dobra, robimy krzesło, krzesło, krzesło.
Jezu, jak to ciemno jest.
Krzesło, kanapa, krzesło, co się dzieje? Krzesło! Jeszcze raz krzesło, krzesło! O kurde, ile już pieniędzy wykorzystałem.
Co tu się stało?
Lampa. Gdzie?
Co tu się stało?
No co, no stół.
No dopiero co był sam stół, a tu już tyle rozbudowano.
No, szybko to robię. Lampa.
Ej, da się te lampy zapalić?
Kanapa. Wodospad?
Co?
Wodospad!
A no tak. Ja zapomniałam. What?
Most. Biały most oczywiście.
No bo ja utknęłam na dole.
Ściana, dach, leżaki.
Ja utknęłam na dole oczywiście.
Haha.
I idę teraz na górę.
Światła, lampa, dywan, światła, ściana.
O!
Ile ja rzeczy robię? Mam jeszcze 102 tysiące. Okna, lampa. O ja cię. Plus 263. Nie wiem, czego dostałem plus 263.
Pewnie nie wiem.
Ściana, stół. O kurde.
Kurde.
Ściana. Co ci się tam przyszło, bo to ogólnie nie słychać.
Bateria.
Siup, siup, siup. O kurde, ile już pieniędzy, widzowie, wykorzystuję.
Telewizor. Patrzcie, oglądam coś na telewizorze.
Siup. Siup. Na telewizorze. Dobra, widzowie. I widzowie, zrobię te światła i różne takie rzeczy, a wy zostawcie subskrypcję, jeśli chcecie więcej takich odcinków z liskiem, z pieskiem, to może nagramy, bo teraz, widzowie, kończymy, bo jeszcze Liskowi się skończy bateria i będzie basen!
Wiadomości. Mówiłam, że tam będzie.
Basen!
Mówiłam, że tam będzie basen.
No, ale widzowie, mi się nawet kończy pieniądze. Tak, widzowie, to było na tyle. Dajcie subika i łapeczkę do góry, subika z dzwoneczkiem.
I napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej takich odcinków z Robloxa.
I z liskiem, i z pieskiem. Czy chcecie więcej? Napiszcie w komentarzach. Subskrybujcie kanał i też Liska też kanał subskrybujcie. Pa!
Pa!